Perimenopauza, menopauza, andropauza. Jeżeli te słowa sprawiają, że oblewasz się zimnym potem, to koniecznie obejrzyj ten film. Cześć, tu Monika, Trenuj dla Zdrowia. Jeśli jesteście po czterdziestce, tak jak ja, to być może czasem myślicie już o tym, że nieubłaganie zbliża się starość i prawdopodobnie znacie już takie słowa jak perimenopauza, menopauza i andropauza. Ale jeśli jakimś cudem nie, to krótko wyjaśnię, o co chodzi. Menopauza to ostatnia miesiączka u kobiet. Każda kobieta, jeśli odpowiednio długo pożyje, w końcu będzie miała tę ostatnią miesiączkę. Polki przechodzą menopauzę mając około pięćdziesiąt jeden lat. Oczywiście może to być nieco później albo nieco wcześniej. Menopauzę poprzedza okres perimenopauzy, który może trwać ładnych kilka lat, czyli zwykle zaczyna się po czterdziestce. U mężczyzn natomiast występuje andropauza. I nie jest tak nagła jak menopauza, ale przebiega stopniowo. Może zacząć się po czterdziestce czy po pięćdziesiątce i trwać do końca życia. Tak upraszczając, różnica jest taka, że kobiety po menopauzie nie mogą już zajść w ciążę, a mężczyźni pozostają płodni do końca życia. Jednak zarówno kobiety, jak i mężczyźni mogą w tym czasie doświadczać bardziej lub mniej nieprzyjemnych efektów spadku poziomu hormonów. U obu płci te nieprzyjemne efekty uboczne są dość podobne, choć mogą mieć oczywiście różne natężenie. Pozwólcie, że wymienię te najczęstsze. Ciągłe zmęczenie, osłabienie, gorsza regeneracja, spadek libido, bóle kości, stawów, uderzenia gorąca, wzmożona potliwość, problemy ze snem, rozdrażnienie, depresja, problemy z koncentracją, pamięcią, spadek masy mięśniowej, gęstości kości, co za tym idzie, zwiększone ryzyko osteoporozy. Jakby tego było mało, w tym okresie mamy też tendencję do łatwiejszego przybierania na wadze i gromadzenia tkanki tłuszczowej, szczególnie w okolicach brzucha. I chodzi nie tylko o oponkę, za którą chyba nikt nie przepada, ale o ten tłuszcz wewnątrz jamy brzusznej, czyli tłuszcz trzewny, który jest niebezpieczny dla zdrowia. Co za tym idzie, zwiększa się ryzyko chorób serca i cukrzycy typu drugiego. Brzmi słabo, prawda? Ale niestety wszyscy w jakimś stopniu będziemy się z tym mierzyć. Oczywiście każdy i każda z nas może to przechodzić nieco inaczej. Będą miały na to wpływ i nasze geny, i styl życia. Jedni za bardzo nie widzą różnicy, cieszą się z dobrym zdrowiem, dobrym samopoczuciem mimo upływu lat, a inni mają chyba wszystkie najgorsze objawy naraz i zauważają pogorszenie jakości życia na wielu poziomach. Ale moim zdaniem nie ma co się załamywać, trzeba się zastanowić, co można z tym zrobić. Najlepiej zanim jeszcze to wszystko nas dopadnie. Warto się nad tym zastanowić, zainteresować, bo będąc po czterdziestce mamy jeszcze być może drugie tyle lat do przeżycia i miło by było, <laughs> gdyby jakość tego życia była nadal wysoka, bo wciąż możemy cieszyć się życiem, być produktywni, być pożyteczni dla innych. Nie jesteśmy jeszcze w końcu tacy starzy, prawda? Mamy prawo czuć się dobrze w swoim ciele, a nie tylko narzekać, że nasze ciało sprawia nam same problemy.
I oczywiście ten film nie zastąpi Wam porady lekarskiej i badań. Jeżeli już borykacie się z wieloma z tych problemów i nic, co robicie, nie pomaga, to może czas pójść do lekarza, może warto rozważyć terapię hormonalną, ale ja Wam w tym oczywiście doradzać nie będę, bo ja nie jestem lekarzem. Ten kanał jest poświęcony treningowi siłowemu i chcę Wam opowiedzieć, jak trening siłowy pomaga w łagodzeniu objawów perimenopauzy, menopauzy i andropauzy, bo pomaga. Oczywiście to nie jest panaceum na wszystko, ale jeśli jeszcze go nie wdrożyliście, to myślę, że warto spróbować, na pewno na tym nie stracicie. Natomiast osoby, które już ćwiczą siłowo i doświadczyły pozytywnego wpływu treningu na samopoczucie w średnim wieku, bardzo proszę o napisanie komentarza, żeby zmotywować tych wszystkich, którzy jeszcze się wahają, jeszcze nie zaczęli i zastanawiają się, czy warto. Co może nam dać trening siłowy? Po pierwsze, najważniejsze, trening siłowy hamuje spadek masy mięśniowej. Nie wiem, czy wiecie, ale z wiekiem następuje naturalna utrata masy mięśniowej. Ten, te, mięśniowej. Ten proces nazywamy sarkopenią, natomiast trenując siłowo możemy znacząco spowolnić ubytek mięśni, nawet go zatrzymać albo nadbudować trochę mięsa. I nie chodzi tu tylko o to, żeby ładnie wyglądać, ale o to, że silne mięśnie i silne kości, bo trening siłowy będzie budował nie tylko mięśnie, ale również zwiększy gęstość kości, są kluczowe dla zachowania sprawności i zdrowia w drugiej połowie życia. Mięśnie wspierają zdrowie naszych stawów. Jasne, że można sobie sprawić sztuczne biodro albo kolano, ale umówmy się, lepiej mieć swoje. Mając mocne i sprawne ciało, zmniejszamy też ryzyko upadków, złamań i późniejszych powikłań. Po prostu dłużej możemy być w dobrej formie. Kiedy mamy więcej mięśni, zużywamy też więcej energii, nawet tylko leżąc i pachnąc, więc zmniejszamy ryzyko przybierania na wadze. Tkanka mięśniowa wspiera nasz metabolizm. Nie wiem, czy wiecie, ale metabolizm nie zwalnia po czterdziestym roku życia. Mówiąc w dużym uproszczeniu, to, że ludzie w okresie perimenopauzy, menopauzy czy andropauzy zaczynają tyć, jest często spowodowane tym, że tracą mięśnie, więc mniej energii zużywają w stanie spoczynku. Zwykle też z wiekiem mniej się ruszają na co dzień, za to jedzą tyle samo albo nawet trochę więcej. Poza tym mniej mięśni to gorsza gospodarka insulinowa, problemy z kontrolowaniem poziomu cukru we krwi i wykorzystaniem zmagazynowanego tłuszczu jako paliwa. I tak powstaje błędne koło, bo im bardziej się przytyje, tym prawdopodobniej mniej będzie się chciało ruszać. Warto więc postawić na budowanie mięśni, tym bardziej im starsi jesteśmy. Żeby budować mięśnie, musimy z jednej strony trenować siłowo, to jasne, ale z drugiej zadbać o budulec, a więc dostarczać w pożywieniu odpowiednią ilość białka. I ile to będzie? Różne źródła podają oczywiście różne wartości. Moim zdaniem rozsądnie będzie trzymać się około półtora do dwóch gramów na kilogram masy ciała i dbać o to, żeby w każdym posiłku było białko. Przy okazji białko sprawia, że po posiłku jesteśmy bardziej najedzeni i nie szukamy niezdrowych przekąsek. Warto zadbać również o wapnie i witaminę D, jeśli zależy nam na zdrowych kościach i mięśniach.
O odżywianiu możecie się dużo dowiedzieć w innych miejscach w internecie. Ja tylko chciałam napomknąć, że czas po czterdziestym roku życia to ten czas, kiedy musimy zacząć bardziej dbać o to, co jemy. Jeść mniej żywności rekreacyjnej, która już nam nie służy. Tak prawdę mówiąc, to ona nigdy nam nie służyła, ale młodszy organizm więcej wybaczał. Powinniśmy dbać o białko, o zdrowe tłuszcze, błonnik, ograniczyć cukier, alkohol i używki. Sami wiecie, jak było kiedyś. Impreza do rana, rano prysznic i do pracy. A teraz można cały dzień źle się czuć po jednym piwie czy jednym kieliszku wina. A jak się nie prześpi nocy, to na drugi dzień, a czasem i na trzeci człowiek chodzi nieprzytomny. Złe, yy, źle przespana noc to większe ryzyko podjadania byle czego, większe problemy z koncentracją, pamięcią, gorsze samopoczucie. Ponieważ i tak w jakimś stopniu spadek hormonów nam to funduje, to po co jeszcze dokładać do tego więcej złym prowadzeniem się? Dobra, dużo było o mięśniach, ale trening siłowy obniża również ryzyko chorób sercowo-naczyniowych i cukrzycy typu drugiego, które lubią dopadać ludzi w średnim wieku. W ogóle poprawia naszą ogólną siłę, wytrzymałość, kondycję fizyczną, sprawność, elastyczność ciała, dalej mogłabym jeszcze długo wyliczać, czyli to wszystko, czego z wiekiem mamy coraz mniej. Okazuje się również, że wysiłek fizyczny, w tym trening siłowy, może pomóc w łagodzeniu takich objawów menopauzy i andropauzy, jak uderzenia gorąca czy problemy ze snem. I tak jak mówiłam, niekorzystne zmiany menopauzalne i andropauzalne są związane ze spadkiem poziomu hormonów, głównie estrogenu i testosteronu. Tak na marginesie kobiety też mają testosteron, choć w dużo mniejszej ilości niż mężczyźni. Ale dobra wiadomość jest taka, że trening siłowy powoduje wzrost poziomu testosteronu i hormonu wzrostu, którego z wiekiem też mamy coraz mniej. Uszkodzenia mięśni, które powstają w trakcie treningu, to sygnał dla organizmu, żeby zwiększyć produkcję hormonów, które ją naprawią. A między innymi tym właśnie zajmuje się testosteron i hormon wzrostu. Testosteron jest odpowiedzialny również za dobre samopoczucie i libido, więc jego wyrzuty po treningu będą korzystne dla obu płci. Dodatkowo oba te hormony przyczyniają się do spalania tkanki tłuszczowej, której, jak wiemy, lubi nam przybywać z wiekiem. Możemy więc potraktować trening siłowy również jako sposób na naturalne podbicie poziomu tych prozdrowotnych hormonów. I to oczywiście nie są jedyne hormony, których poziom wzrasta na skutek treningu. Jak pewnie wiecie, w trakcie aktywności fizycznej wydzielają się nam również endorfiny, czyli hormony szczęścia, a te z kolei poprawiają nasze samopoczucie, zmniejszają poziom stresu, a nawet potrafią łagodzić ból. Trenując, zwłaszcza siłowo, stajemy się silniejsi nie tylko na ciele, ale również w głowie. Szczególnie dla kobiet tak zwanej słabej płci to może być bardzo mile widziany skutek uboczny. Kiedy ciało staje się silniejsze, to wraz z nim rośnie nasze poczucie pewności siebie i sprawczości. Skoro podnoszę sto kilogramów w martwym ciągu, to przecież nie jestem słabą kobietką, której trzeba we wszystkim pomagać i mogę sobie radzić sama, prawda?
Trening siłowy, ale też inne rodzaje aktywności fizycznej poprawiają również nasze zdolności poznawcze i koncentrację, czyli znów dbając o ruch, przeciwdziałamy nieprzyjemnym skutkom ubocznym spadku poziomu hormonów na wielu polach. No właśnie, pamiętajcie również proszę o innych rodzajach aktywności fizycznej. To, że na tym kanale promujemy trening siłowy, nie znaczy, że odradzamy inne aktywności. Dla nas trening siłowy jest podstawą i uważamy, że przynosi najwięcej korzyści w życiu. Natomiast można i warto uzupełnić go tym, co lubicie. To może być jazda na rowerze, bieganie, joga, pływanie, wrotki, tenis i co tam jeszcze zapragniecie. Ale baza siłowa, którą sobie wypracujecie na siłowni, przyda Wam się do tych wszystkich innych aktywności fizycznej i zaprocentuje lepszymi wynikami w innych dyscyplinach. Jeśli już jesteście przekonani, że warto spróbować poprawić jakość swojego życia z pomocą treningu siłowego, to pewnie nasuwa się Wam pytanie, jak często stosować ten naturalny lek. No więc chcę Wam powiedzieć, że nie musicie przeprowadzać się na siłownię, nie musicie dźwigać ciężarów codziennie od rana do wieczora. Wystarczy, że dwa lub trzy razy w tygodniu poćwiczycie około godziny z ciężarem dostosowanym do Waszego obecnego poziomu siły i sprawności. Czyli jak jesteście początkujący, bo można być początkującym w każdym wieku, nawet po czterdziestce czy po pięćdziesiątce, czy jeszcze później, to nie bierzecie od razu stu kilogramów na sztangę do przysiadów, tylko może sam gryf albo nawet hantel. I stopniowo z tygodnia na tydzień, z miesiąca na miesiąc zwiększacie obciążenie, zwiększacie trudność ćwiczeń i tak dalej, i tak dalej. A jeśli nie wiecie, jak zacząć, to obejrzyjcie inne filmy na naszym kanale i zasubskrybujcie nasz kanał. My mamy mnóstwo materiałów o tym, jak zacząć ćwiczyć siłowo w średnim wieku i w domu, i na siłowni. A jeśli jesteście z Warszawy i chcecie nauczyć się ćwiczyć pod okiem moim lub Grzegorza, to napiszcie do nas mail. Wiem, że nie wyczerpałam całego tematu, ale można by o tym gadać godzinami. Jeśli chcecie coś uzupełnić, to śmiało piszcie w komentarzach. Jeśli macie jakieś pytania, to również piszcie. Odpowiem, jeśli wiem, a jeśli nie wiem, to się dowiem i też odpowiem. Trzymajcie się ciepło w tych perimenopauzach, menopauzach i andropauzach i pamiętajcie, że nie jesteście w tym sami i że nie wystarczy mieć tu, trzeba mieć jeszcze tu.